Pojadę windą. Oj, wiedzieli, że to nie zabrała cały świat. Zimna pobudka gdzieś na dnie. Pierwszy śnieg już spadł, czarnym pociągiem czarny las. Z chłodną znów, tak dawno, tak daleko stąd. Żegnam cię, miasto moje łzy.
Zajmijmy sobie miejsca. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na czwartej edycji Festiwalu Harcerskiego i Marynistycznego w Bytom 2013. Kiedy w setną rocznicę harcerstwa na ziemiach polskich został zorganizowany pierwszy festiwal piosenki harcerskiej i marynistycznej jako połączenie wielu różnych festiwali, nikt nie spodziewał się, że odniesie on tak ogromny sukces. Jak widać, nie był to jednorazowy sukces i komenda Hufca Bytom postanowiła powtarzać to wydarzenie co roku, aż do dzisiaj.
Mamy więc przyjemność powitać wszystkich bardzo serdecznie na czwartej edycji Festiwalu Kultury Harcerskiej i Marynistycznej 2013. Cieszymy się, że możemy się tutaj znów spotkać w tak dużym gronie. Więc przede wszystkim witamy Was, czyli harcerzy, rodziców i przyjaciół.
Wśród wszystkich gości pragniemy powitać przede wszystkim komendantkę Hufca Bytom, harcmistrz Bożenę Miętus.
Zastępstwo prezydenta Bytomia Anetę Latacz.
Bardzo prosimy.
Dzień dobry, pędzi i czarna kropka w stepach Jemenu, w piaskach Sudanu, gdzie świeci żniwo.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. Heaven's door.
Druhu prowadzący, szeregowy melduje, iż na teren obozu wtargnął nieprzyjaciel.
No to pozbyć się Przyjaciela.
Się nie da.
A to dlaczego niby się nie da?
Bo sam druh mówił, że najpierw mamy z nim rozmawiać, a dopiero potem go za strzałem tak.
Szeregowy, dokładnie tak mówiliśmy, więc bardzo proszę, tak zróbcie.
Ale druhu się nie da z nim dogadać.
No dobra, dajcie go tu, zobaczymy, co to za jeden.
Jest!
Hello, my friends!
Hi, hello, hi.
Where I am?
Grażyna, ty coś umiesz?
Here you are.
Szeregowy, nie odzywaj mi się tu! Grażyna, ty coś umiesz po angielsku? Bo ja to nie bardzo tak.
Poczekaj, zadam mu wyraźnie po polsku, może zrozumie.
No dawaj.
Czego pan tu szuka?
No.
No popatrz. Nie dość, że dogadać się nie da, bo przyjedzie ci taki do Polski, baran jeden, języka nie zna.
Toaleta.
To jeszcze skacze po tej scenie, pajacuje, nie wiadomo co robi.
I'm sorry, ja mam słownik, ale ja bardzo dobrze znam polski i ja rozumiem, co wy mówicie, tak? Yes? <laughs> Słownik ja...
No popatrz, popatrz, jaki nas tutaj szanowny gość odwiedził. Taki ładny, zagraniczny, ładnie ubrany. Tego to może kawki, herbatki, coś, ciastko.
Nie, ja podziękuję to było, jak co się...
Nie?
Takie duże ludy, co tutaj się w ogóle dzieje?
No cała rzecz.
Jakiś event?
Event. Event. Grażyna, ty wiesz, co to jest event?
Wydarzenie.
A, wydarzenie.
No to jest nasz Festiwal Kultury Harcerskiej i Marynistyki w Bytomiu 2013, widzi pan. Czwarta edycja.
No to very, very dobrze, bo ja właśnie jestem skautem. Ja tutaj przyjechałem do Polski, żeby przyglądać się waszej działalności, bo ja bardzo jestem ciekawy, jak wy tu no
Działamy, działamy, no działamy.
no, good.
Szeregowy, widzicie? Szeregowy działa najbardziej. Szeregowy, tak.
Tak.
No, to ja myślę, że nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby pan sobie tutaj pochodził, poprzeglądał, tego, tylko proszę tak po cichutku, żeby nam tu nie przeszkadzać. Tutaj koleżanka pana zaprowadzi pana skauta, proszę bardzo, tak?
Aha. Yes, yes.
Tak, pożegnajmy na razie pana skauta, może on do nas wróci jeszcze. Słuchajcie, no mówiłem, mamy gości z całego świata. Nawet z Ameryki do nas przyjechali. Szeregowy. Szeregowy za koła rodziny.
Na wszystko jeszcze raz Popatrzę i pójdę wiedzieć, że na zawsze. A kiedy przyjdzie po mnie zegar i światła purpurowy, by mi zapętać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy.
Tak jak ja wpatrzony w niego bądź, niego bądź, niego bądź i opowiedz się ze mną. Dłoń, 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 dłoń. Nie każdy może drogą tą podążać, bo zamiast dawać umie tylko żądać.
I chciałam serdecznie podziękować w tej chwili dwóm druhom. Druhny i druhowie, bycie komendantem hufca, bycie na funkcjach to takie miejsce, gdzie dostrzega się pracę innych, gdzie można sobie spokojnie obserwować, jak harcerz instruktor działa z innymi harcerzami, jaki daje przykład, jak rozwija harcerskie umiejętności, jak motywuje do działania. Jest to naprawdę wspaniałe miejsce, gdzie widzimy Was wszystkich w harcerskim działaniu, w harcerskiej wędrówce na szlakach. Druhny i druhowie, takimi osobami dla mnie bliskimi jest druh harcmistrz Andrzej Borucki. Druha Andrzeju, zapraszam tutaj na scenę. Słuchajcie, ten druh kiedyś powiedział tak. Mój mundur odłożę na chwilę, na tą, kiedy mój podopieczny zamknie próbę. I tak się stało, że druh Andrzej, mam nadzieję, że za niedługo ten mundur ubierze i zmotywuje siebie, myślę, w głównej mierze już teraz do aktywnego działania. Druh Andrzeju, ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co druh robi. Przez te wszystkie lata tym najmniejszym zuchom, harcerzom daje druh wspaniały przykład. To, że jest zastęp zielonych sznurów, to druha wychowankowie. To osoby w tym samym wieku, które naprawdę pokazują tą wspaniałą ścieżkę harcerskiej przygody. Ja bardzo serdecznie druhowi za to dziękuję. Dziękuję za to zaangażowanie, dziękuję za tą radość, uśmiech na twarzy, za tą pomoc w każdej chwili. No i byle tak dalej. Druhny i druhowie, podziękowanie dla harcmistrza Andrzeja Boruckiego. Wskazujemy wielki czyn, prawdziwy symbol, postać prawdziwego człowieka. Chodźcie, chodźcie.
Druhno komendantko, serdecznie dziękuję za to wielkie zaskoczenie, ponieważ dzisiejsza moja obecność tutaj była zupełnie nieprzewidziana. W każdym razie praca w naszym hufcu zawsze była dla mnie pełna radości, pełna nawet młodzieńczej uciechy pomimo mojego wieku. Cieszy mnie, że moi wychowankowie dzisiaj zaśpiewają między innymi też i dla druhny, i dla całego hufca. Zobaczymy, jakie będą efekty. W każdym razie z każdych efektów się zawsze cieszę. No i cieszę się przede wszystkim też z tego, że moja praca, chociaż praca, którą robiłem przede wszystkim dla siebie, została też zauważona, no dostrzeżona. Życzę przede wszystkim Wam, żebyście mieli dużo radości i uciechy z dzisiejszego festiwalu, jak i z następnych harcerskich dni w naszych mundurach, które mam nadzieję, że wkrótce założę.
Dziękuję bardzo. Druhny i druhowie. Jest jeszcze jeden druh. Ten, który mi zawsze mówi: Bożena, wiesz co, możesz na mnie liczyć. Pamiętaj, możesz mnie go zagospodarować gdzie chcesz. No i znalazł się w komisji stopni instruktorskich, prowadzi ją bardzo rzetelnie, jest bardzo wymagający i nawet mnie, jako osobie, mówi tak. Druhno komendant, tutaj druhna teraz przyszła jako opiekun, więc druhna niech pozwoli, że ja poprowadzę to spotkanie. Druhno, ale może druhna by się lepiej zaopiekowała swoim podopiecznym. No i tak, przywołuje mnie do porządku i mówi, jak właśnie podopieczny ma sprawować opiekę nad swoimi podopiecznymi. Tymi instruktorami, którzy będą nas wiedli kiedyś w przyszłości. Druhu harcmistrz Andrzej Rokita. Zapraszam bardzo serdecznie. Druhu Andrzeju, jest pan druh, a nie pan. Wspaniałym instruktorem. Tą osobą, która pokazuje młodym, jak pisać karty próby, jak robić to, co jest najlepsze. I tak naprawdę jak później działać na tej instruktorskiej i harcerskiej ścieżce. Andrzej, wiem, że zawsze to od Ciebie mogę usłyszeć dobre słowo i wiem, że zawsze do mojego pokoju wejdziesz, Bożena, chciałbym zamienić z Tobą kilka słów. I to są słowa naprawdę cenne, które zostają u mnie. Także bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś taki super, naprawdę. Druh harcmistrz Andrzej Rokita. Wskazujemy wielki czyn, piękny symbol, postać prawdziwego człowieka.
Druhno komendant, dziękuję. Normalnie ze wzruszenia nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem bardzo mile zaskoczony. Powiem, <laughs> postaram się. Powiem tylko tyle. Zapraszam wszystkich tych, którzy chcą być w przyszłości instruktorami. Ja dopóki będę przewodniczącym komisji, nigdy nikomu nie powiem nie. Będziemy starali się poprawić jego błędy, ale zawsze ta próba będzie otwarta. Gorzej z zamknięciem.
Na zamknięcie każdy z nas musi pracować. Druhny i druhowie, przekazuję już teraz mikrofon prowadzącym.
Brataca do siostry brat.
Gdy brzdącem byłem, na pier chodziłem, żaglówki przeróżne podziwiać. Już wtedy wielkim żeglarzem być chciałem, lecz długo musiałem czekać. Szeroko stoję i się nie boję, choć łajbą na boki kiwa. To się podnosi i żołądek tarmosi, a ja i tak będę pływał. Na kursie pierwszym bomem obrywam, za burtą spokojnie dryfuję. Przynajmniej wkoło rekinów nie ma, załoga mnie śpiesznie ratuje. Szeroko stoję i się nie boję, choć łajbą na boki kiwa. To się podnosi i żołądek tarmosi, a ja i tak będę pływał.
Kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. A kiedy przyjdzie także po mnie.